Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duke Diego, a dzisiaj ze mną jest Patryk.
Cześć.
No i um, to już jest dzisiaj w sumie drugi odcinek, wcześniej był ze mną odcinek, teraz wpadł akurat właśnie Patryk i przed sekundą grałem, ale że moja mama przyszła, przyszła do domu, to musiałem jej wręczyć kwiatka, bo dzisiaj Dzień Kobiet. I, i rozwalił mnie pin za ten czas. Więc gram jeszcze raz od nowa. No i od razu pociśniemy, mam nadzieję. O Jezu, jak ja nienawidzę muszek, naprawdę. No i klucz na sam początek, bardzo, bardzo dobrze. Jak źle. Tak. Um, no i tak jak mówiłem właśnie, miałem ci mówić, e, mamy zamiar właśnie z odcinkiem zrobić coś takiego, wpadliśmy na pomysł, że jak już ogarniasz wszystko z nagrywaniem, audio i wideo i ekranu i wszystkiego, to po prostu ten, e, to jak będziemy u siebie po prostu grać, to nie?
Mm.
To tam będziesz nagrywał odcinek. To nawet, nawet nie będziesz, nawet w sumie nie będziesz musiał nagrywać głosu, nie wystarczy, że to będziesz nagrywał. I jak zrobimy sobie, nagramy, nagramy na przykład dwa odcinki, na przykład ja i odcinek, albo ja i ty, to po prostu wstawię do jednego filmiku, że po lewej będzie na przykład moje, po prawej twoje, widać, nie? Ktoś będzie mógł sobie oglądać zamiast, zamiast dwóch. I've seen... Uh, I've seen everything. No i co to mi dało? Badziew.
Jakiś X-ray coś.
No tak, no to po co mi to? Tam pisało w prawym dolnym ek- rogu ekranu. Aha, tajne przejścia widzę. Wcześniej tego tutaj nie było jakby, nie?
Mhm.
O! No dobra, nie powiem, że to nie było przydatne. Mm. No i kolejne tajne przejście. I to jest naprawdę... Ale odjazd. Odjazd, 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 odjazd na maksa. Mogłem sobie oszczędzić tego pomieszczenia, nie? No, ale chciałem sprawdzić, co tutaj jest. Może mi się coś trafi akurat. No i kolejny klucz.
I kolejny klucz.
I kolejne tajne przejście.
Kolejne tajne.
I... I skrzynia, i to ona mi dała pigułę, tylko co ta piguła mi daje? Nawet nie wiedziałem... Mhm. Dobra, wypróbujemy sobie tą. Bombs R K. Bomby zamieniły mi się...
Dostałeś dwie bomby. Dostałeś dwie bomby.
No bardzo fajnie. I jeszcze może tą. A dobra, tą zachowam sobie może na bossa, czy użyć teraz?
Zachowaj.
No dobra. Myślę, że nie mam już tutaj nic do zwiedzania.
Ej, tam masz klucz, a tam był ten pokój. Tam na dole.
W dole?
Ten pokój tutaj jest.
Aha, to sklep. No to dobra, wchodzimy.
Może coś fajnego.
I kolejny klucz, no to kupujemy klucz pewnie, nie? Żeby nie było, żeby się przynajmniej nie zmarnowało. Możemy kupić klucz i bombę.
Może.
Ale dwie bomby mamy w sumie.
Kup klucz i bombę, może się przydać. Co jest drabina?
Mhm. Nie wiem, pewnie nie wiem do czego służy. Pewnie do powrotu na wcześniejsze piętra, wiesz, że jeśli schodzisz na dół i masz pół serduszka, a na górze zostawiłeś kilka, to wchodzisz sobie na górę, nie? Pewnie coś na ten kształt. No i monstro oczywiście według mnie jeden z łatwiejszych minibossów.
No, no.
O, fajnie, dobra.
Nie mam, nie mam.
Ale to zacząłem. Ciebie zabił Pip. Którego oczywiście ja też nienawidzę i nigdy Pipa nie zabiłem.
Serio? Wiesz jak to jest? Nie no.
Okej.
Stary ogarnij. Nie! Dobra, od razu na wstępie mówię, że ta gra jest chora.
Ale bardzo fajna. O, o, sorry, czekaj. Czy ona faktycznie nie jest chora? Yy, chłopczyk, którego mama chciała zabić, bo słyszała głosy, kryje się w piwnicy, która jest pełna y, twarzy bez zębów, z rozciętą szczęką i jakichś gigantycznych stworów i w ogóle głów bez oczu, zakrwawionych jakichś e, kup miechem, które strzelają krwią w ogóle. Czy to, to jest chyba chore.
No, wow.
I akurat dla mnie jak serduszka.
Już tak.
Wooden spoon, speed up. No i teraz jestem szybki jak flash. Jaki jest tym razem lęk? No i odrzucenie przez grube nogi mamy, które są nieco ohydne, wyglądają jak galaretka, która robi moją babcię. Taka, wiecie, z mięsem, wiecie. Taka, co się leje octem. E, ich nie przypada za mną.
Który ja nie lubię.
Ja też nie lubię. No i widzę kolejne tajne przejście na dole. O Jezu, przepraszam za tego Avasta. No. Okej. Dobra, wszystko już jest w normie. <clears throat>
Jest jakiś inny.
No i załatwiliśmy. Co to? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co to za lagi? Co to za lagiszony w ogóle? No dobra, nie wiem. Wcześniej czegoś takiego nie było. Flaki na ścianach. Podziękuję. <clears throat> No, może mi się przyda, kiedy, kiedy po następnych starciach.
Użycia. Użyj bomby masz.
Czy, ale potrzeba mi kasa?
Trzy, cztery bomby.
Wiesz co?
Cztery bomby.
Wiem, ale...
Trzy, cztery bomby.
Wiem! Ale zobaczę, co jest w górnym pomieszczeniu. Nie, Jezu, dałem żebrakowi... Gin. O! <laughs> Okej. Nie mamy teraz osiem kasiory. O Jezu. I klucz, i złoty pokój. Bardzo dobrze, bardzo fajnie.
Ojej.
Tak, to jest y, róg jednorożca. Y, tak, to jest róg jednorożca. Jeśli go użyję, to z tego co pamiętam, to zamieniam się w jednorożca. Tylko co to mi daje? Oczywiście mienia się na wiele kolorów. Tylko nie, nie wiem, nie mam pojęcia, co mi daje to, że zamieniam się w jednorożca i mienię się różnymi kolorami. Kurde, myślałem, że mnie trochę zapędzą. No nie no.
Ciesz się, bo masz...
Jak ja nienawidzę skaczących tych.
Ciesz się, bo masz pokój pełen serduszka.
A, no w sumie masz, masz rację. Nawet nie pomyślałem o tym.
Tak, masz padać szczególnie nie.
Wiesz, też tak myślę.
I tajne przejście.
I wiesz co, chyba wracam do tam najpierw po serduszka, bo się boję, że tam będzie jakieś badziewie, które, które jednak mnie zabije. A są jeszcze piguły. No dobra, i lecimy, lecimy naprzód. Tutaj jest sklep, ale klucze nie chcę marnować, być może trafi się jakaś złota skrzynka.
Musisz...
<clears throat>
A to było
O, i więcej fosy. Jeszcze więcej.
No i tajne przejście, tajne przejście.
I tak, i kolejny.
I kolejny.
Co to jest? Dog food. To mi chyba daje jedno serduszko więcej. Tak, hop up. Oha. No dobra, czyli serduszko wziąłem sobie z...
Nie za darmo.
Mm.
On jest dosyć słaby, więc nie powinno być problemu.
No dokładnie. Ja powinienem go pokonać. Bez jakichś większych problemów, dokładnie. <clears throat> Kołydaczyk. No i kicadło takie, no naprawdę, naprawdę.
On ma chyba więcej życia, z tego co widzę. Ciężej się go, ciężej się go ubija.
A być może, być może. Może masz rację faktycznie.
Weź się się widzisz wyglądać.
Um, wygląda mi takie jak... Aha, jedno serduszko mi zjechało, sorry, to była wielka taka ta kuleczka, czy...
Nie wiem.
Dobra, nieważne.
Nie patrzyłem.
Jak zauważyłem, że chyba, chyba mogę tymi swoimi kuleczkami ściągać kuleczki tego, tego, znaczy kuleczki. No, no mogę rozwalać...
Zatrzymywać.
Nie, nie mogę.
Patrz, z takim życiem sobie. No jak to? To jest.
Aha, fajnie wiedzieć. Użyć piguły? Nie, użyję ewentualnie spacji.
Użyj czegokolwiek, żebyś przejść.
Dokładnie, nie chcę paść. Ile nagrywam? osiem minut, no to, to troszkę krótko.
Nie było dużo. Użyj czegokolwiek już teraz.
Czekaj, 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 czekaj. Aaaa!
No.
Jest! Nie! Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, to było... To było beznadziejne. No ale okej, wiemy już jak działa um, róg. Zostaw mnie landrynki. E, róg jednorożca. Tak więc widzimy się pewnie w następnym odcinku i prawdopodobnie będzie ze mną też Patryk, bo nagramy go już za chwilę. Tak więc, no, no, no co, siemka.